Dziś z radością przedstawiamy nasze najnowsze rozwiązanie w postaci modelu Rapture. Nasz klient potrzebował rozwiązania dla swoich wrażliwych, lepkich produktów chemicznych wymagającego zarówno ochrony podczas przechowywania, jak i łatwego dostępu w celu ponownego użycia. Dzięki Rapture używamy folii w postaci taśmy, która otacza produkt, zamykając go z przodu i z tyłu za pomocą zgrzewadła poprzecznego. Oto haczyk. Usunęliśmy górny zgrzew, pozostawiając obie strony tylko na zakładkę i częściowo otwarte. Ta unikalna konstrukcja zapewnia łatwy dostęp, jednocześnie skutecznie chroniąc produkt przez cały okres jego przydatności. To idealne połączenie wygody i ochrony. Bądźcie z nami, gdy prezentujemy rozwiązanie modelu Rapture w działaniu. Zdefiniujmy na nowo sposób pakowania i ochrony.